Kto z nas nie marzył o tym, by stać się częścią muzycznej rewolucji? Takim właśnie wydarzeniem była historia zespołu Pearl Jam, amerykańskiej formacji rockowej, która zdobyła światową popularność od samego początku swojej kariery. Chociaż dla wielu fanów ich utwory są klasykami, niewielu zna prawdziwe początki i dramatyczną ewolucję, jaka przeszła ich nazwa. Zapewniam, że sama historia ich powstania jest fascynująca i pełna niespodziewanych zwrotów akcji. Na samym wstępie warto wiedzieć, że pierwotna nazwa zespołu brzmiała Mookie Blaylock. Inspiracja przyszła od znanego koszykarza, który grał w lidze N B A. Przez pewien czas zespół funkcjonował pod tym tytułem, ciesząc się rosnącą popularnością. Jednak zaraz po podjęciu decyzji o nagraniu albumu, muzycy postanowili zmienić tę nazwę, aby uniknąć potencjalnych problemów prawnych związanych z wykorzystaniem imienia sportowca. Geneza nowej nazwy zespołu jest równie intrygująca. Podczas jednego z koncertów Neila Younga, Jeff Ament, basista Pearl Jam, został poruszony dźwiękami swojego ulubionego artysty i zasugerował, że nowa nazwa powinna nawiązywać do jamu, miejsca, gdzie muzycy spotykają się, by wspólnie improwizować. Faktycznie, pierwotna myśl o nazwaniu zespołu na cześć babci Eddiego Veddera, wokalisty zespołu, szybko zaczęła przybierać konkretną formę. Dodanie Pearl miało z kolei symbolizować coś pięknego, wyłaniającego się z trudnych warunków, niczym perła z muszli. Zespół powstał w tysiąc dziewięćdziesiątym roku w Seattle, stanie Waszyngton, i szybko dołączył do grona T Z W. Wielkiej czwórki muzyki grunge, obok Alice in Chains, Nirvany i Soundgarden. Ich debiutancki album Ten ukazał się dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćdziesiątego pierwszego roku i od razu stał się kamieniem milowym w historii rocka. Cudowne połączenie emocjonalnych tekstów z poruszającą muzyką przyniosło im nie tylko fanów, lecz także uznanie krytyków. Zespół z miejsca zyskał monumentalne uznanie. Album w roku dwa tysiące trzecim znalazł się na dwustym siódmym miejscu listy pięciuset najlepszych albumów wszechczasów według magazynu Rolling Stone. Wysoko cenione utwory, takie jak Alive, Jeremy czy Black, do dziś zachwycają i poruszają kolejne pokolenia słuchaczy. Nie da się ukryć, że Pearl Jam wciągnął nas w fascynujący świat rockowej kultury, a ich historia to pasjonująca opowieść o pasji, determinacji i nieustannej ewolucji brzmień. Zespół przeszedł długą drogę, a ich wpływ na muzykę rockową jest niedocenialny. Niezaprzeczalnie, Pearl Jam to ikona gatunku, która przez lata zdołała podbić serca milionów. A teraz, drodzy czytelnicy, zachęcam do wzięcia udziału w muzycznym quizie. Czy jesteście gotowi sprawdzić swoją wiedzę o Pearl Jam? Tylko najwięksi znawcy zdobędą maksymalne punkty. Mamy dla Was kilka pytań związanych z historią zespołu, a dalsze informacje znajdziecie w sekcji poniżej.